W dupie nic nie mam. O.
No ale zaraz będzie.
osiemnasta pięćdziesiąt będzie.
<laughs> Co? Ale nie, to wejdź w to.
Co?
A którędy idziemy, lewo czy prawo?
Może iść w lewo. Albo w prawo. No nic nie ma.
No przesuwaj do góry. Co?
Siedzi.
No, opóźnienie jest trochę. Ale trzeba poczekać tak. Bo zazwyczaj jak trzeba po- poczekać tak z trzy minuty, to później będą osoby. O, już są dwie. Siema, siema. Daj lajka na tym. Na, <clears throat> na live'ie. Dziękuję, dziękuję. To jeszcze, no czytaj, bo ja nie wiem.
Ej, Filip, gdzie ty kupiłeś F I F?
Przez P S Store. Fifka została kupiona przez P S Store. Co? Ej, ile razy ja to powiedziałem? Bo cztery!
Cztery razy.
Ej, idziemy, dojdziemy tędy.
Co?
Idziemy, dojdziemy tędy.
Nie wiem. Znaczy no, no, no do głównego.
Gdzie?
Do głównego.
A tutaj jest jakiś rynek?
Co ty, w Waninie?
No.
To jest taka wieś, że ja nie wiem.
A macie w szkole jakiś orlik? Albo coś takiego?
Co?
Macie w szkole jakiś orlik? Albo coś takiego?
No jest, koło szkoły. Jeszcze
A on jest ogólnodostępny?
No, no jest. Tak, tylko, no jest, no.
O, pokażesz mi? A gdzie jest? Gdzie ty masz szkołę? Daleko stąd?
No tak, z pięć minut.
Ale na piechotę?
No.
Możemy się przejść.
Kurde, tylko jest zimno i procenty spadają.
Na telefonie. No już mam dziesięć.
A miałeś ile?
dwanaście.
Trzy osoby. Siema, siema. A więc tak. Piszą coś? Na czasie?
Nie.
Okej.
Trochę,
Co?
trochę stypa.
Trochę tak. A w ogóle widziałeś, że w Żukowie... Nie, poczekaj, nie w Żukowie. Yy, no blisko stąd otwierają żabkę?
Tyle tych żabek tu jest, że nie wiem.
No. Trochę dużo. <clears throat> O, cztery osoby. Siema, siema. <clears throat> Piszą coś?
Nie. Ci chyba coś po no powiedział.
Ale, no dobra, okej. <clears throat> Co tam u was, widzowie? Jak tam ferie macie, czy nie? Bo ja aktualnie zacząłem ferie. W walentynki zacząłem ferie i się bardzo dobrze z tym czuję. O, robimy jak ten Karol, jak Karol z, Deba, z Deba. O, ale zimno w łapę. Dobra, robimy tak i nagrywamy podróż przez...
Szybki rogaty tam.
<clears throat> Co? Nie. Co się... Może. Bo to się zapisuje później. Co, ja mam każdy live zapisany. Ej, lepiej mieć tak, czy na mnie? Kamerę.
Nie wiem, to ja się nie znam.
Chyba na mnie lepiej. Jezu, jak jest zimno w łapę.
Tak. Naprawdę. Niektórzy mieszkają koło e, szkoły i, i raz obrzucili petardami i jajkami ich dom.
Forever young, I want to be forever young.
No trochę zimno jest.
Ale zimno jest, tak mroźno. Chyba muszę skończyć live'a.
No jestem, jestem jad.
No.
Jak i cukier.
To możemy na Instagramie zrobić.
No.